Słuchajcie widzowie, wiele z was się mnie pyta na PW, czy opłaca się aktualnie inwestować w naklejki, czy ogólnie jak to będzie wyglądało, no bo znowu są naklejki bez tła. I powiem wam szczerze, wydaje mi się, że się nie opłaca, jeżeli chodzi o aktualny okres. Z początku może rzeczywiście się opłacało kupić, no bo wiecie, kapsułki wyszły którego? Wyszły 27 na 28, czyli trade będzie do 28, czyli do 5. Jeżeli chodzi o trade ban do 5, to najprawdopodobniej w pierwsze dni te ceny będą totalnie zbugowane, totalnie będą rozwalone, ze względu na to, że jak chcecie zrobić dany craft z daną naklejką, daną rzeczą, to musicie otwierać kapsułki, bo w inny sposób nie jesteście w stanie ich dostać, a mało tego wszystkiego 5 startuje chociażby kolejny stage ogólnie startuje, co oznacza jeszcze większy hype na niego, chociaż przez pryzmat strefy czasowej podobno oglądalność nie jest tak duża jak w Kopenhadze. No powiem wam tak, na pewno jest to ciekawe i jeżeli chodzi o opłacalność inwestycji w późniejszej fazie, czyli aktualnie, wydaje mi się, że to jest trochę duże ryzyko, zwłaszcza że nie wiemy, jak ludzie się na to napalą. Mogą się napalić, ale nie wiemy, jak to otwierają. Osobiście bym albo ryzykował, albo odpuszczał temat, czyli tak zwane 50-50, ale z drugiej strony musimy sobie dopowiedzieć o naklejce chociażby Dextera, którą jest nic innego jak seks. No i wiele z was powie, o ale fajna inwestycja, w końcu coś dodali nowego, ohoho. No właśnie, no nic bardziej mylnego tak szczerze, w sensie jego naklejka w postaci seksu już była jakiś czas temu dostępna chociażby na Steamie. No i nie wiem, czy wiecie, kosztuje aktualnie 11 zł 57 groszy autograf w wersji holo. Czy nowy autograf w wersji holo będzie tak samo drogi jak ten? Mowa tu o FlyQuest? No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, ale wiem jedno, autografy z Paryża są dużo lepsze ze względu na to, że napis Paryż reaguje chociażby na efekt holo, a w Kopenhadze nie zgadniecie, nie reaguje, ten napis jest taki sam. Czemu? Bo Valve zrobiło Ctrl C, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V i pogorszyło wszystko. Tak samo jakbyście zrobili screenshota, screenshota i pogorszyli jakość. To tak samo jest z tymi naklejkami, dosłownie. Mało tego, jeszcze chciałem wam pokazać śmieszne nagranie, które dzisiaj znalazłem na Instagramie.
No, to jest 6.
O kurwa,
Ja pierdolę.
Ja już się poddaję, nie?
Ja pierdolę, co jest? Nie.
Nie, to się nie wydarzyło.
A co się stało? Zróbcie klipa, bo ja pisałem na telefonie. Zróbcie klipa.
Pierdolisz.
Najlepszy i tak jest ten jeden ziomek, co sobie na telefonie siedział i pisał klasycznie, jak jest jakaś gierka. No nie wiem, no w sensie nie mogę z tego, co tu się dzieje w tym CS-ie. Jakby najlepsze jest to, widzowie, zaraz ktoś powie, ale dobra, Bob, to jakieś... No właśnie, to są Faceity czwarty i piąty level, ktoś tu napisał w komentarzu, w zasadzie chyba autor tego końcowo, no ja...
Podsumowując, widzowie, cały materiał, wydaje mi się, że nie opłaca się inwestować w to, jeżeli chodzi o długi okres czasowy, jeżeli chodzi o krótki okres czasowy i grać na to, że akurat rzeczywiście z początku będą ludzie się napalać na te naklejki. Jasne, jeszcze ma to większy niż mniejszy sens, chociaż patrząc na to, że z początku mogliście to robić, to okej, chociaż z drugiej strony byście musieli otwierać te kapsułki, więc to też jest duże ryzyko. A z trzeciej strony możemy sobie dopowiedzieć o kandydatach antwerpowskich autografów, które poleciały sobie znowu z 2,20 na 2,60 dnia dzisiejszego i nie mają żadnych tutaj zapor, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty. A tu widzę, że ktoś nawet wystawia buy ordery, no są takie sobie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dajcie w sumie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy według was się opłaca inwestować w nowe naklejki, czy nie. Miłego dnia wam życzę, miłego weekendu wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.